Natural and Healthy w cenie czterech, a przy zakupie czterech opakowań karmy dla kotów Gourmet, Perle lub a la carte piąta za grosz.
To jest kurwa.
Szczegóły na maxizo kropka p l. Maxizo. Kochane przez zwierzęta.
Ubezpieczenia samochodu tańsze nawet o połowę. O połowę. Ale czy wiesz, że na rankomat kropka p l porównasz i kupisz ubezpieczenia domu, podróżne oraz na życie, a także najlepsze kredyty na rynku?
Ja pierdolę.
Teraz już wiesz, że możesz liczyć na rankomat kropka p l.
Nowości gorące jak kukurydza. Mamy więcej audiobooków niż parawanów na plaży.
Tysiące historii tego lata tylko w Storytel przez siedem dni za darmo, a później za jedyne trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt miesięcznie.
Kochamy oszczędzanie. W Kauflandzie zawsze kupisz taniej. Od czwartku schab wieprzowy bez kości dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram na stoisku z obsługą. I winogrona jasne kilogram za pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Naprawdę niskie ceny w Kauflandzie.
W MediaMarkt mamy pogodę na rabatomanię. Za zestaw Beko, piekarnik ze sterowaniem sensorowym i płytą gazową z żeliwnym rusztem. Po dwudziestopięcioprocentowym rabacie na drugi tańszy produkt zapłacisz dwa tysiące sto czterdzieści osiem złotych.
MediaMarkt. Tu wszystko działa dla Ciebie. I po reklamie.
Hey, I'm Lorde. Największe gwiazdy na lato.
Na kocu.
Na barana.
Do biura. Lato. Na maksa.
Ale jesteś? No bo kurwa ten debil... O, wszedł w siebie. Weź go z parki.
Pogoda będzie miała dziś raczej korzystny wpływ na nasze samopoczucie.
Niech leży.
Początkowo na północy niekorzystne będą warunki biometeo, później zmienią się w obojętne i korzystne.
On cię wyjebał z tego handlera wcześniej.
W innych regionach biometr albo obojętny, albo korzystny.
Szybko też.
Termometry pokażą dziś od dwudziestu do dwudziestu jeden stopni na wybrzeżu do dwudziestu czterech w centrum.
No niech go wyjebie. Powiedz, że skopał ci samochód.
Najcieplej na południowym wschodzie dwadzieścia sześć, może nawet dwadzieścia siedem kresek. Dziś czeka nas raczej pogodna środa. Możliwe są przelotne opady, burze i deszcz tylko w północnej części kraju.